Ta cisza, którą słyszę, jest oznaką tego, że Państwo zdajecie sobie sprawę, że czekają nas naprawdę niesamowite emocje już jutro, w sobotę 22 września 2012 roku. Niedokończona sprawa, niedokończony biznes pomiędzy Krzysztofem Diablo Włodarczykiem a Francisco Palaciosem, a więc rewanżowe starcie o pas mistrza świata kategorii junior ciężkiej organizacji WBC. Witam Państwa na ceremonii ważenia we Wrocławskim Centrum Kongresowym. Przepiękny obiekt, ściśle współpracujący, oczywiście będący częścią Hali Stulecia, gdzie po wielu latach wraca, mam nadzieję, wielki boks. Pamiętamy walkę, która przez wiele, wiele lat była rekordem, jeśli chodzi o oglądalność telewizyjną, a więc starcie Andrzeja Gołoty z Timem Witherspoonem. Dzisiaj oczywiście to jest ta sama hala, ale nie ta sama hala, bo to jest hala zmodernizowana, także wierzę, że tutaj jakby będzie można odkryć to miejsce. Zresztą będące na liście UNESCO na nowo, proponuję przy odrobinie czasu, żeby z tego skorzystać. Panie i panowie, Bartłomiej Andrusiewicz, prezes Hali Stulecia jest z nami. Pozwólcie, że przedstawię wszystkich gości. Współwłaściciel grupy Knockout Promotions Andrzej Wasilewski. Pojawia się także Piotr Werner, drugi z właścicieli tej grupy promotorskiej. Ponadto jest z nami współpromotor Krzysztofa Diablo Włodarczyka, znawca boksu, promotor amerykański Leon Margules. Welcome to Poland, Leon. Pozwólcie, że przywitam szefa Austriackiej Federacji Pięściarskiej, który będzie pełnił funkcję supervisora z ramienia WBC, a więc Willibald Palatin. Herzlich willkommen. I jest z nami wiceprezes Polskiego Związku Bokserskiego Krzysztof Kraśnicki, który będzie tutaj nadzorował ceremonię ważenia przed jutrzejszą galą Wojak Boxing Night, gdzie w walce wieczoru, w walce o pas mistrza świata organizacji WBC zmierzą się Krzysztof Włodarczyk z Francisco Palaciosem. Pozwólcie, panie i panowie, że przywitam jeszcze sędziów, no bo oni też jutro jakby będą ważną, integralną częścią tego widowiska. Ref in charge, sędzia ringowy Massimo Barovecchio, Italia. Buongiorno, Massimo. Sędziowie punktowi w walce wieczoru Victor Laughlin from Glasgow, Scotland. Będzie tę walkę także punktował Francuz Christophe Fernandez.
Trzecim sędzią punktowym będzie doskonale Państwu znany Belg Daniel van der Wiele. Czekamy na Daniela, on w tej chwili jest w drodze z lotniska właśnie tutaj do hali Stulecia. 5 pojedynków pięściarskich. Jutro, proszę Państwa, starcie m.in. oprócz walki wieczoru także o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w kategorii superśredniej, w której zmierzą się Bernard Donfak, reprezentujący Niemcy, pochodzący z Kamerunu. Jego rywalem będzie wrocławianin Mariusz Cendrowski. Także ten wieczór pięściarski, ta impreza nabiera także, powiedziałbym, poza takim wymiarem ogólnopolskim, także bardzo, wydaje mi się, ważny wymiar lokalny. Kolejny chłopak z tej ziemi, z tego miasta, Kamil Łaszczyk, bezpośrednio ze Stanów Zjednoczonych, North Bergen, New Jersey, dzisiaj zawodnik Global Boxing, także zobaczymy go jutro także w starciu o pas WBC Baltic Silver. Wraca na ring Łukasz Janik, wraca na ring także Damian Jonak, w tej chwili numer, proszę Państwa, 3 organizacji WBA, numer 14 organizacji IBF i numer 5 organizacji WBC. No i także myślę, że jutro frapujące starcie, jeśli chodzi o K1, Michał Turyński, Kamil Sokołowski, także będzie to walka o zawodowe Mistrzostwo Polski w wadze ciężkiej. Jeśli chodzi o tą wagę i jakby o dystans rundowy, o trofeum, o które bić się będą pięściarze, to w dalszej części, natomiast myślę, że kilka słów gospodarza tego miejsca, hali Stulecia, będzie tutaj absolutnie jak najbardziej na miejscu. Pan prezes Bartłomiej Andrusiewicz. Dzień dobry, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa. Chciałbym powitać wszystkich zebranych, a szczególnie gwiazdy, zawodników, promotorów i współorganizatorów gali, w szczególności firmę Vert Knockout Promotion. Chciałbym podziękować współorganizatorom za wybór hali Stulecia na miejsce gali, bo dzięki temu wrocławianie, Dolnoślązacy i nie tylko będą mogli jutro wieczorem cieszyć się niezapomnianymi przeżyciami. Hala Stulecie po raz kolejny gości wielkich pięściarzy. Przypomnijmy, że do tej pory hala gościła m.in. Toma Witherspoona, Andrzeja Gołotę, a także Tomasza Adamka. Zapraszamy jutro wieczorem do hali Stulecia już od godziny 19 na wielkie, niezapomniane sportowe, boksowe przeżycia i życzę Państwu wszystkiego, samych dobrych wrażeń. Razem z naszymi partnerami, firmą Knockout Promotion i Vertsportem, dołożymy wszelkich starań, abyście Państwo nie zapomnieli tego wieczoru.
Wraca boks zawodowy do Wrocławia. Jeszcze tak może w uzupełnieniu chciałbym do Państwa dziennikarzy jakby skierować tę informację, bo myślę, że ona jakby będzie istotna w kontekście jutrzejszego porządku i tego, żeby po prostu kibice nie przegapili żadnej walki. My tę transmisję telewizyjną rozpoczniemy na antenie Polsatu Sport dokładnie o godzinie 18:55 Polsat Sport. Natomiast na antenie Polsatu Otwartego będziemy o godzinie 21:50 i tam będziemy transmitować dwa główne wydarzenia wieczoru, a więc starcie Mariusza Cendrowskiego z Bernardem Donfakiem o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w kategorii super średniej. Oczywiście zaraz po walce Mariusza, ja spodziewam się, że to będzie mniej więcej godzina 22:35 już walkę wieczoru, czyli walkę o pas pomiędzy Włodarczykiem a Palaciosem. Dlaczego ta informacja jest istotna? Bo tutaj pan prezes mówi o tej godzinie 19, także taka informacja dla kibiców. Prosilibyśmy, żeby 18:30, 18:45 kibice zapełniali już halę, bo myślę, że Damian Jonak, który będzie pierwszym zawodnikiem z undercardu, on powinien pojawić się w ringu mniej więcej o godzinie 19:02, także zaraz po godzinie 19 początek już pierwszej walki jutrzejszego wieczoru. Żeby też porządkować sytuację z biletami, to wydaje mi się, że już jakby nie ma sensu w tej chwili reklamować stron, które sprzedają bilety za pośrednictwem internetu, tylko no, ważniejsza będzie ta sprzedaż bezpośrednia, bo po prostu nie będzie większych szans, żeby gdzieś te bilety dostarczyć jeszcze klientom do domu. Także jutro są otwarte kasy. Kto jeszcze ma ochotę z mieszkańców Wrocławia czy innego miasta przyjechać, wybrać się na halę, to zapraszamy. No, są jeszcze bilety, pewnie już końcówka, jeśli chodzi o te miejsca tak zwane ringside. Natomiast jeśli chodzi o trybuny, to jeszcze trochę biletów zostało, także poprosimy Państwa jakby o wsparcie, o ten komunikat, że jutro zapraszamy. Myślę, że wszystko zostało powiedziane przez te ostatnie tygodnie na temat tego pojedynku, także w tej chwili już koncentrujemy się na ceremonii ważenia. Jak powiedziałem, 5 pojedynków pięściarskich, jedno starcie o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w wadze ciężkiej K1. Krzysztof Kraśnicki do pracy, ja chyba też i panie Krzysiu, zaczynamy. To proszę Państwa, zaprosimy zawodników do ważenia pierwszej walki jutrzejszego wieczoru. Kategoria junior średnia, limit wagowy 68 kg 859 gram. Junior middleweight division 1, 54 pounds i zapraszamy do nas Laszlo Fazekasza z Węgier z rekordem 12 wygranych, 2 porażki, 1 remis, z tego 9 przez KO, a jego rywalem będzie Polak niepokonany. Piąty w organizacji WBC, 14 IBF i trzeci WBA Damian Jonak, 33 zwycięstwa i 1 remis z tych 33 wygranych, 21 zwycięstw przez KO. Ale jako pierwszy na wadze pojawi się Laszlo Fazekas, Węgry.
69 kg 800 gram to jest limit wagowy tej kategorii. Junior middleweight, light middleweight or super welterweight, w zależności oczywiście od federacji, każda jakby honoruje zupełnie inne nazewnictwo. Laszlo Fazekas, Węgry już na wadze. 68 kg 500 gram waży Laszlo Fazekas. Laszlo, please stay without the shirt, okay? I poprosimy do nas Damiana Jonaka, w tej chwili trzecia pozycja WBA. Prawdopodobnie już niedługo szansa walki o pas mistrza świata. 70 kg 700 gram, 70 kg 700 gram. W przypadku walk rankingowych oczywiście ten kilogram tolerancji to będzie walka na dystansie 6 rund. Laszlo and Damian, boxing position please. And face to face please. Fazekas, Jonak, pierwsza walka jutrzejszego wieczoru tuż po godzinie 19, kategoria junior średnia. Dziękuję bardzo. Thank you very much. A teraz, proszę Państwa, zaproszę tutaj na wagę dwóch zawodników kategorii ciężkiej. To będzie jedyna walka niepięściarska podczas jutrzejszego wieczoru, ale myślę, że frapujące starcie dwóch utytułowanych zawodników kategorii ciężkiej. Stawką zawodowe Mistrzostwo Polski Michał Turyński, Klub Fighter Wrocław, a jego rywalem będzie Kamil Sokołowski, Paco Katowice. Turyński, Sokołowski, K1, waga ciężka. Na wadze Michał Turyński, zawodnik Klub Fighter Wrocław. 106 kg 700 gram, 106 kg 700 gram waży Michał Turyński. I poprosimy na wagę Kamila Sokołowskiego, reprezentującego Paco Katowice. 102 kg 800 gram, 102 kg 800 gram waży Kamil Sokołowski. Panowie, bardzo proszę, stawką jutrzejszego starcia Mistrzostwo Polski, zawodowe Mistrzostwo Polski K1 w wadze ciężkiej. Turyński, Sokołowski, będzie się działo.
Po dłuższej przerwie wróci jutro do ringu Łukasz Janik. 22 zwycięstwa, jedna tylko porażka, a jego rywalem będzie reprezentujący Czechy, legitymujący się rekordem 34 wygrane, 9 porażek, 1 remis, z tego 19 zwycięstw przez KO. Roman Kracik, kategoria junior ciężka, limit wagowy 90 kg, 719 gram. It's Cruiserweight Division 200 pounds i to będzie starcie na dystansie 8 rund. 8 round of boxing, Cruiserweight Division, Łukasz Janik, Poland, Roman Kracik, Czech Republic. Roman Kracik, please. 8 rund, powrót do ringu Łukasza Janika. Na wadze już Roman Kracik. 92 kg 500 gram. 92 kg 500 gram waży Roman Kracik. I jego rywalem Polak Łukasz Janik, po raz pierwszy z nowym pseudonimem Lucky Luke. Także Polish Lucky Luke na wadze. Jeszcze raz poprosimy, Łukasz. 90 kg 900 gram waży Łukasz Janik. 8 rund, kategoria junior ciężka. Roman, please. Boxing position, guys. Janik versus Kracik. And face to face, please. Thank you very much. Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz zawodników kategorii super piórkowej. Limit wagowy 58 kg 967 gram. Witam też gościa z Moskwy, Michał Denisow z ramienia WBC, ponieważ walka, która będzie toczyć się na dystansie 10 rund, będzie walką o pas właśnie WBC Baltic Silver. I poproszę na wagę reprezentującego Ukrainę, legitymującego się rekordem 18 wygranych, 14 porażek, 1 remis, z tego 6 zwycięstw przez KO, Gennadij Delisandru. A jego rywalem będzie niepokonany zawodnik Global Boxing, wrocławianin, 9 walk, 9 zwycięstw, z tego 5 przez KO, popularny Szczurek, Kamil Łaszczyk.
The Super Featherweight Division, 10 rounds of boxing, 130 pounds. 130 pounds Łaszczyk versus Delisandro. Gennady Delisandro, Ukraina. O, chudziutki, 53 kg 800 gram. 53 kg 800 gram waży Gennady Delisandru. Kamil Łaszczyk. 57 300. 57 kg 300 gram waży Szczurek. Global Boxing, Kamil Łaszczyk. Boxing position, guys, please. Stawką tego pojedynku 10-rundowego pas WBC Baltic Silver and face to face, please. Dziękujemy bardzo. I proszę Państwa, dwie główne walki jutrzejszego wieczoru, które także do obejrzenia na antenie Polsatu Otwartego od godziny 21:50. Najpierw walka o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w kategorii super średniej, limit wagowy 76 kg 200 gram, a naprzeciwko siebie staną pochodzący z Kamerunu, reprezentujący Niemcy, legitymujący się rekordem 14 zwycięstw, 9 porażek, 3 remisy, mający na swoim koncie także 6 nokautów, Bernard Donfak. Brawa dla Bernarda Donfaka. A jego rywalem będzie wrocławianin, 22 zwycięstwa, 4 porażki, 2 remisy, 8 wygranych przez KO. Panie i panowie, Mariusz Cendrowski. Bernard Donfak, pamiętamy go też boksującego chociażby w Moskwie z Dawidem Cyganem Kosteckim, wtedy w kategorii półciężkiej, natomiast no teraz widzimy, że nie miał jednak żadnych problemów ze zbijaniem kilogramów. Ostatnie walki toczy już w kategorii super średniej. Bernard Donfak, pochodzący z Kamerunu, natomiast walczący oczywiście na licencji niemieckiej. Welcome to the scale. Widzimy wspaniała sylwetka, Bernard Donfak.
76 kg 200 gram, 76 kg 200 gram, a więc absolutnie w limicie jest Bernard Onfak. Poprosimy Mariusza Cendrowskiego. Przypominam, stawką tego pojedynku ośmiorundowego Międzynarodowe Mistrzostwo Polski. 75 kg 600 gram waży Mariusz Cendrowski. Guys, welcome. Easy. Boxing position, please. Bernard Onfak, Mariusz Cendrowski, Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w kategorii Super Średniej. Jutro w hali Stulecia na dystansie 8 rund. I pojedynek wieczoru, a więc obrona obowiązkowa Krzysztofa Diablo Włodarczyka. 12 rund, mamy nadzieję, fantastycznego boksu. A kto wie, może jakiś spektakularny knockout. To jest rewanż za to, co wydarzyło się 17 miesięcy temu w Bydgoszczy. W walce wieczoru w kategorii junior ciężki, limit wagowy 990 kg, 719 gram. The main event of the evening, Cruiserweight title, WBC World Title of Cruiserweight Division. I staną naprzeciwko siebie reprezentujący Porto Rico, mieszkający na stałe na Florydzie w Stanach Zjednoczonych. Legitymujący się rekordem 21 zwycięstw, tylko jedna porażka, 13 wygranych przez KO. Francisco the Wizard Palacios. Francisco Palacios. Francisco Palacios, podopieczny Dona Kinga. Don King Productions, Francisco Palacios, Porto Rico. Jutro absolutnie pod flagą swojego kraju. A jego rywalem będzie jedyny zawodowy polski mistrz świata. Panie i panowie, 46 wygranych, dwie porażki, jeden remis, 33 zwycięstwa przez KO. Krzysztof Diablo Włodarczyk. Francisco, welcome to the scale. Spokojnie w limicie.
88 kg, 850 gram waży Francisco the Wizard Palacios. A więc spokojnie w limicie kategorii junior ciężkiej. Zaraz pewnie tutaj będą się przekrzykiwać, czy steel, czy new. 90 kg. 90 kg 300 gram. 90 kg 300 gram. Waży aktualny jedyny polski mistrz świata prestiżowej organizacji Krzysztof Diablo Włodarczyk. Palacios Włodarczyk. Włodarczyk Palacios. Włodarczyk Palacios, 12 round of boxing, 12 rund stawką pas mistrza świata organizacji WBC, kategoria junior ciężka, Cruiserweight Division, Włodarczyk versus Palacios. Francisco the Wizard Palacios, Puerto Rico, Krzysztof Diablo Włodarczyk, Polska. To już jutro od godziny mniej więcej 22:35 w hali Stulecia we Wrocławiu. Palacios, Włodarczyk. To jest ten pas należący do Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Drugie starcie Palaciosa z Włodarczykiem. Okay, relax, relax. Thank you very much. Please, look at the cameras, guys. Francisco Palacios, Krzysztof Włodarczyk, 12 rund stawką pas mistrza świata prestiżowej organizacji WBC, Hala Stulecia Wrocław, 22 września, około godziny 22:35. Przypominam, Polsat Sport 18:55, pierwsza walka jutrzejszego wieczoru już po godzinie 19 i Polsat otwarty 21:50, Palacios, Włodarczyk. A to, proszę Państwa, dopiero przedsmak tego, co dziać się będzie jutro. Już w ringu, już w hali Stulecia. Raz jeszcze przypominam, bilety cały czas do kupienia w kasach. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy jutro.